Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Dajogzum. Dzisiaj jesteśmy pod stadionem, słońce w pełni, Toyotkę na razie zostawiamy i wracamy do Mazdy. Jaki temat na dzisiaj? Dzisiaj chciałbym z Wami omówić, co robić, aby Twoje auto, jakiekolwiek auto tak naprawdę, nieważne jakie auto masz, ale chciałbyś, żeby Twoje auto było jak najbardziej niezawodne, jak najdłużej Ci służyło, nie było jakichś dziwnych awaryjnych sytuacji. Zobaczymy, w jakim stanie jest Mazda. Ja staram się właśnie chociaż raz w miesiącu taki po prostu domowy przegląd samochodu, aby być pewnym, że auto jest sprawne, że wszystkie światełka działają, no i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ to teraz zrobić, a ja idę omówić rzeczy, które sprawdzam podczas takiego domowego przeglądu. To pierwsze co, podnosimy maskę. Opa. Od czego warto najpierw zacząć? Sprawdzamy sobie wszystkie płyny. Można spra- sprawdzamy płyn do spryskiwaczy, płyn hamulcowy, płyn hydrauliczny od sprzęgła, płyn hydrauliczny od wspomagania kierownicy, płyn chłodniczy oraz stan oleju na bagnecie. Oczywiście teraz mój pomiar nie byłby zbyt miarodajny, ponieważ jechałem przed chwilą autem, więc, więc wszystkie płyny mogą być trochę zakłamane. Najlepiej to po prostu robić na przykład po całej nocy, jak sobie auto stało w garażu, jest na pewno schłodzone i wtedy wszystkie płyny powinny być, powiedzmy, ściec tam, gdzie powinny i wtedy można spokojnie sprawdzać stan każdego płynu. Jaki powinien być stan? Oczywiście jest to na każdym, powiedzmy, pojemniku, tam gdzie się ten płyn powinien znajdować. Jest oczywiście miarka max low, czy tam full low, zależy w jakim aucie. I powinien się taki stan płynu po prostu trzymać między tymi dwoma liniami. I to jest tyle. I broń was, Panie Boże, nigdy na ciepłym silniku nie otwierajcie, nie odkręcajcie któregokolwiek z tych koreczków. Ponieważ jak jest dobrze rozgrzany silnik, to po prostu może wam to wybuchnąć, wykipić, bo no jakby nie patrzeć, tam jest dość duża temperatura, więc lepiej tego nie robić dla własnego bezpieczeństwa, żeby się nie poparzyć. Płyn hydrauliczny od wspomagania w Maździe akurat jest w tym miejscu. Długo się zastanawiałem, co to jest. I tu jest też wszystko na zasadzie bagneciku. Jak jest mało, to będzie widać, że nie ma po prostu płynu. Tak samo, taka sama zasada jak, jak na bagnecie olejowym. Płyn do spryskiwaczy to tutaj nie ma max low, po prostu dolewamy, jak już nie ma płynu. Przy płynie hamulcowym, jak widać, to już się pokazują. Max, min chyba w tym wypadku u mnie jest. I tak samo powinno być max i minimum przy płynie hydraulicznym do sprzęgła. Płyn hamulcowy jest przeważnie za takim, powiedzmy, dużym okręgu kole. To jest serwo hamulca i przeważnie on jest właśnie z tym połączony i po tym łatwo poznać, że jest to właśnie płyn do hamulców.
Sprzęgło to jest przeważnie też w tym samym miejscu, minimalnie obok, mm, mniejszych rozmiarów do sprzęgła. Czemu jest po lewej stronie? Ponieważ po lewej stronie jest kierownica, po tej stronie są pedały i jest po prostu tutaj bliżej, mm, jest po prostu bliższe połączenie. Jeżeli byłby to Anglik, to te obie rzeczy byłyby po tamtej stronie po prostu. To wszystko się tak nagrzało, że teraz nie mogę się tej sztycy, tego, tego keycap dotknąć i tak samo maski i praktycznie maski nie mogę zamknąć. I muszę sobie poradzić tak z takimi szmatkami. Kolejna rzecz, jaką trzeba sprawdzić, jeżeli już płyny sobie sprawdziliśmy i ewentualnie te, co, tych, których było za mało, to już sobie dolaliśmy, a reszta była spoko, to są światła oczywiście, bo bez świateł jeździć w Polsce nie wolno, wszystkie muszą być sprawne, inaczej można dostać po prostu mandat, albo nawet zabrany dowód rejestracyjny. Więc jak sprawdzamy światełka? Światełka sprawdzamy po prostu w taki sposób, że wszystko włączamy i patrzymy, co nie świeci albo co świeci. Aktualnie mam włączone światła mijania, kierunkowskaz, halogen. Prawa, lewa strona działa, prawa strona jest ok. Teraz jeszcze tylko włączę długie, czyli drogowe. Lewe drogowe świecą, prawe drogowe świecą. Super. Wszystko wygląda, że jest z przodu ok. Z tyłu kierunkowskaz. Kierunkowskazy działają. Tylne światła świecą. To jest na pewno dobrze. Dobra. Teraz jeszcze trzeba sprawdzić przeciwmgielne. Również, nie, wyłączyłem je. O, teraz się świeci. Teraz ewidentnie się świeci światełko. Dobra, przeciwmgielne jest ok. Jeszcze powinniśmy sprawdzić światło cofania oraz światło stop. Dobra. Światła stop się palą. Prawe jest. Lewe też jest. Dobra. Teraz na sprzęgle wsteczny wrzuć. I hamulec, hamulec. I światło cofania również działa. Czyli jak widać, światełka w Maździe są wszystkie sprawne. Jeszcze ewentualnie można sprawdzić malutkie żaróweczki, które są jako pozycyjne. I światełka pozycyjne to takie malutkie cypeleczki mniej więcej w tym miejscu. Kolejna rzecz, którą też bardzo lubię sprawdzać sobie, jest to, do jakiego ciśnienia są napompowane opony. Jest to bardzo ważne z bardzo prostego powodu. Jeżeli są źle napompowane opony, to powierzchnia styku gumy z asfaltem, z drogą tak nie jest optymalna i albo może się wydłużyć droga hamowania, albo twoje opony się będą źle zużywały, nierówno zużywały. W skrajnych przypadkach może po prostu dojść do uszkodzenia opony. No tutaj też warto mieć na uwadze, aby Opony były w miarę dobrze napompowane, tak jak przewiduje to producent. Gdzie można sprawdzić, czy opony są dobrze napompowane? No praktycznie w Warszawie już każda chyba stacja benzynowa ma jakiś tam kompresor, e, więc można podjechać na pierwszą lepszą stację benzynową, podjechać sobie na kompresor, sprawdzić, jak są napompowane, ewentualnie dopompować powietrze, bo raczej za dużo powietrza się nie ma, raczej trzeba przeważnie dopompowywać powietrze trochę. I to wszystko. Lepiej mieć spokojną głowę niż, niż później w trasie niechaj się coś stanie, tfu, tfu. Więc raz w miesiącu warto poświęcić sobie te pół godziny, aby sprawdzić, czy twoje auto jest na sto procent sprawne, czy, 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 czy wszystko jest po prostu z nim w porządku, aby ci jak najdłużej i jak najbezawaryjniej służyło. Tak mi się przypomniało, to też można raz na jakiś czas sprawdzić, ale warto pamiętać, że przeważnie w samochodach, choć teraz już też nie zawsze, mamy piąte koło. I też czasami może warto sobie sprawdzić, czy jest w nim trochę powietrza, żeby przypadkiem, nie daj Boże, gdzieś ci się na trasie nie przytrafił, nie przytrafiła guma, kapeć i, i później się okazuje, że nie ma na co zmienić koła, bo dojazdówka czy tam pełne koło, po prostu nie ma powietrza. I jest wtedy co? Ból i rozpacz. Jeszcze jedno światełko, które czasami warto sprawdzić, są to te, które podświetlają rejestrację. Bo z tego co wiem, za to też również można dostać mandat, że tablica rejestracyjna nie jest podświetlana. U mnie te światełka również świecą. Jedną z rzeczy, którą jeszcze warto sobie sprawdzać, szczególnie w starszych autach, jest na przykład to, czy pod silnik, czy pod silnikiem nie pojawiały się jakieś nowe wycieki. Tu też żadnej filozofii za bardzo nie ma. Trzeba po prostu kucnąć, zapuścić żurawia, co się dzieje pod samochodem. No i to wszystko. Bo jeżeli są wycieki w samochodzie, to na kolejnym przeglądzie technicznym, przeglądzie okresowym auto może również nie przejść przeglądu, ponieważ są wycieki. Niebieściutka N B, tfu, zielona N B. Tu pod stadionem to zawsze się coś dzieje. Strasznie lubię to miejsce. I z grubsza wydaje mi się, że taki przeglądzik malutki w samochodzie powinien wystarczyć. Opony sprawdzone, płyny sprawdzone, dojazdówka sprawdzona, wycieki sprawdzone, czy przypadkiem coś nowego się nie pojawia. Co jeszcze można by sprawdzić? Jeżeli macie jakieś pomysły, co można by jeszcze sprawdzić podczas takiego przeglądu, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli chcecie, aby wasze auto sprawowało się bezawaryjnie, zostawcie łapkę w górę. Ja życzę wam dobrego dnia, pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w następnym filmie. Cześć!